Spotkaliśmy się tutaj, by pomóc ósmoklasistom w dokonaniu wyboru szkoły średniej. Przedstawiamy im ofertę Zespołu Szkół Ekonomiczno-Administracyjnych w Kole.
Zaletami kolskiego Ekonomika są na przykład wykwalifikowana kadra nauczycielska, która świetnie przygotowuje do egzaminów maturalnych, jak i egzaminów zawodowych. Naszą szkołę wyróżniają również praktyki za granicą, we Włoszech lub Hiszpanii. Świetna atmosfera, dużo wycieczek, dużo również imprez pozaszkolnych lub wydarzeń typu spływy kajakowe albo dyskoteki.
Kierunki w naszej szkole są dostosowane do potrzeb rynku. Pragnę nadmienić, że nasza szkoła jest jedną z najlepszych szkół średnich w powiecie. Zajęliśmy 14. miejsce w wojewódzkim rankingu Perspektywy. Zostaliśmy uhonorowani srebrną tarczą już po raz kolejny.
Jeżeli ktoś jeszcze nie podjął decyzji o wyborze szkoły średniej, to serdecznie polecam właśnie Ekonomik.
Zapraszamy do Ekonomika, tu na pewno znajdziecie coś dla siebie. Serdecznie witamy w Zespole Szkół Ekonomiczno-Administracyjnych imienia Stanisława i Władysława Grabskich w Kole. Witamy dyrekcję, grono pedagogiczne, a szczególnie witamy Was i Waszych rodziców, drodzy ósmoklasiści.
Ekonomik to szkoła z wieloletnią tradycją, funkcjonująca od ponad 75 lat. Szkoła, która pewnie nie tylko Wam, ale także Waszym rodzicom i znajomym kojarzy się z owocną nauką i radosnym czasem.
To tutaj kształcimy się, nabywając szereg umiejętności i kompetencji, by w przyszłości móc pracować jako ekonomiści, geodeci czy też specjaliści do spraw rachunkowości oraz turystyki.
Dzień otwarty to doskonały moment, aby zaprezentować Wam, drodzy ósmoklasiści, naszą ofertę edukacyjną na rok szkolny 2023-2024. Także świetna okazja na dobrą zabawę. Poprosimy pana dyrektora Mieczysława Barszczewskiego o zabranie głosu.
Jeżeli dokonacie takiego wyboru, to w tym roku proponujemy Wam 4 klasy technikum. Przykro, ale muszę to powiedzieć, nie będzie klasy liceum ogólnokształcącego. Kończymy edukację w tym profilu szkoły. Będą 4 klasy pięcioletniego technikum, technik ekonomista, rachunkowości, geodeta i no w sumie turystyki. Myślę, że to jest dość szeroka oferta. Jeżeli ktoś myśli o naszej szkole, to jak sami za chwilę zobaczycie, przekonała Was do wyboru młodzież naszej szkoły, czyli wasi starsi koledzy, oni zrobią to najlepiej. Ja Wam gwarantuję, że w naszej szkole można się i dobrze bawić, ale trzeba również troszkę popracować. Jeżeli dacie nam szansę i wybierzecie się z nami na te 5 lat, to postaramy się i zrobimy wszystko, żeby jak najlepiej przygotować Was do matury, do egzaminów zawodowych, do uzyskania dyplomu technika w zawodzie, który sobie wybierzecie. Ja dziękuję za to, że przyjęliście nasze zaproszenie i że zamierzacie, albo przynajmniej niektórzy z Was myślą o wyborze szkoły, a wybór jest ważny, pamiętajcie, jest to wybór na 5 lat. Także warto się zastanowić, a serdecznie zapraszam do Kolskiego Ekonomika. My się fajnie bawimy, przy okazji się trochę uczymy i super dobrze, ostatnio nam się udaje zdawać egzaminy. Także dziękuję i zapraszam.